Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów będę jakby kontynuował temat zaduszek, czyli wspominam ludzi, których już nie ma, a jednocześnie zamknę klamrą trylogię związaną z historią sklepu żelaznego mojego dziadka, ponieważ robiłem już audycję o Alfredzie Streckerze, który utworzył tą firmę. Później w 20 roku mój dziadek Stanisław Felkel kupił tą firmę i tak się złożyło, że w okresie 1939-45, czyli w okresie II wojny światowej, mój dziadek, jakby to powiedzieć, utracił panowanie nad swoją firmą, no i przejął ją pan, który był Reichsdeutschem, czyli prawdziwym cesarskim Niemcem, urodzonym w Rydze w 1908 roku. I tak się złożyło, że pan Heinrich Schuberdt, jakby to powiedzieć, wszedł w firmę mojego dziadka i ją przez parę lat prowadził. Czy to mu przyniosło szczęście, trudno jest powiedzieć, bo człowiek, który nie ma swojej mogiły, człowiek, który nie ma grobu, zginął gdzieś na froncie wschodnim, czyli jako już dorosły, starszy człowiek został wcielony do Wehrmachtu i, jak to się mówi, usiłował powstrzymać radziecką nawałę, ale mu się to nie udało i gdzieś zaginął i tak się skończył jego los. Muszę przyznać, że ja nawiązałem kontakt z potomkami pana Heinricha Schuberta. Tutaj możecie Państwo zobaczyć zdjęcie, na którym jest Klaus Schuberdt, który jako malutki chłopiec przyjechał tutaj do Leszna i całą okupację w Lesznie spędził. Obok tutaj niego na dole jest pani Wanda Dudziak z domu Poprawska, która pracowała u mojego dziadka przez ponad 13 lat i w zasadzie dzięki niej znam historię tego właśnie okresu, kiedy dziadek nie był właścicielem swojej firmy. Dużo mi opowiadała właśnie o rodzinie Schubertów. Natomiast tak się złożyło, że pracując przed wojną u dziadka, jednocześnie w czasie okupacji pracowała u tego Niemca Schuberta. No naprawdę ten człowiek dostał przydzieloną tą firmę przez przedstawiciela poznańskiego tutaj województwa i no w zasadzie Bardzo dobrze się tutaj czuł. No, trzeba zobaczyć, były do niego adresowane firma Schuberdt i tak jak powiedzmy mój dziadek kontynuował tradycję, czyli pisał, że jest firma Stanisław Felkel, dawniej Alfred Strecker, to pan Schuberdt również w niektórych dokumentach pisał, że on się nazywa Heinrich Schuberdt, ale dawniej Stanisław Felkel, ponieważ kontynuacja otwiera, jakby to powiedzieć, lepszą drogę do nabywania przedmiotów z hurtowni, które no, pomimo tego, że wybuchła wojna, dostarczały towar. Ja się wychowałem jako dziecko, jakby to powiedzieć, wokół takich karteczek. Tutaj jest bloczek rachunkowy pana Schuberta, adres Adolf Hitler Straße 38, telefon ten sam, co miał dziadek. I to są takie pozostałości. No, proszę zobaczyć, tutaj jest kolejny taki rachunek pana Schuberta, ale musiał, powiedzmy, być to taki oszczędny Niemiec, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że to jest jedna strona rachunku, a na drugiej stronie jest jeszcze stara nazwa mojego dziadka, czyli powiedzmy, no, jakby to powiedzieć, była ta niemiecka oszczędność. No, muszę powiedzieć, że ten Klaus ma jeszcze brata Christiana, który urodził się tutaj w Lesznie i w Lesznie w muzeum jest portret takich dwóch chłopców i to jest właśnie Klaus i Christian Schuberdt, który pochodzi, jakby to powiedzieć, z moich zasobów. No, powiem też, że moi rodzice, bracia mojej, znaczy moja mama, bracia jej na pewno, jakby to powiedzieć, nie nawiązali tego kontaktu, a ja poprzez panią Renatę Sternel, która tu bardzo dobrze z Lesznem była zaprzyjaźniona, nawiązałem kontakt z tą rodziną. Oni mieszkają w Buxtehude, to jest koło Hamburga i Klaus przyjechał tutaj, zresztą widać to na zdjęciu, że był tutaj. Pani Dudziak, on opowiadali mi wiele rzeczy, które są tutaj w głowie, są w notatkach. Myślę, że to się kiedyś przerodzi w jakąś większą rzecz i ja temu panu ofiarowałem w prezencie dokumenty jego rodziny, ale jego rodziny dotyczące okresu Rygi, czyli tego okresu, skąd oni tam przyjechali, ponieważ no, te dokumenty dla mnie akurat no, były cenne, ale uważam, że powinny trafić do potomków rodziny. Tutaj są trzy teczki, które sobie zostawiłem, ponieważ to są teczki dotyczące właśnie działania pana Schuberta na terenie Leszna. Tu są wykazy, co on zostawił w Rydze, a co dostał tutaj, że tak powiem, w Lesznie. Są tutaj bardzo dokładne takie wyliczenia, co on tam został, ile to jest warte, on musiał częściowo za to zapłacić. Są też takie ciekawe historie, jak On dostał firmę razem ze zobowiązaniami, czyli powiedzmy to, co dziadek miał zapłacić, to on musiał zapłacić, ale jednocześnie ci ludzie, którzy byli coś dziadkowi dłużni, to później spłacali to panu Schubertowi. No i powiedzmy, no też miał tutaj kłopoty, ponieważ część towaru zostało w pierwszych miesiącach okupacji, jakby to powiedzieć, rozproszone i on powiedzmy, no dochodził swojej własności już jako właściciel, następca firmy, no bo ten Inhaber to jest, że tak powiem, właściciel firmy, taka jest po nim tabliczka. Powiem tak, że dla mnie najcenniejszą rzeczą, co zostało po Schubercie, to jest ten album. Ponieważ mój dziadek nie przywiązywał specjalnie wagi, jak wygląda jego sklep. A pan Schuberdt był bardzo, bardzo dumny z tego sklepu i tak sobie zrobił taki album. Tu oczywiście mamy pana Schuberta, tu mamy front sklepu mojego dziadka, który na innych zdjęciach było tyle fajnych detali. Na podstawie tych detali udało mi się odtworzyć front tego sklepu, który dzisiaj możecie Państwo od ulicy Słowiańskiej zobaczyć. No, jest tutaj okna wystawowe, jakie były w różnym okresie robione. Jest pokazane wnętrze sklepu. No, nie są to zbyt precyzyjne zdjęcia, ale jak się weźmie lupa, to ja tutaj poznaję dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy, które kojarzą mi się z historią kupiectwa, a tym się zajmuję. No tutaj jest i personel sklepu, i pokazane jak są meble, i to są meble takie, które mój dziadek na pewno w 1939 roku miał. Tutaj jest takie zdjęcie, które już kiedyś prezentowałem. To jest właśnie zdjęcie, gdzie jest pokazana taka szafka, która ma 90 szufladek. Robiłem kiedyś audycję o tej szafce, bo ona już 100 lat jest w posiadaniu mojej rodziny. Tu oczywiście są pracownicy, część tych pracowników przed wojną u dziadka w sklepie pracowało. W każdym razie, no tutaj jest pan Augustyniak, tutaj jest pani kasjerka, no tutaj pan Schuberdt pokazuje swoje biuro. No i co ciekawe, te fotele mam do dzisiaj, to biurko mam do dzisiaj i nawet taką reklamę o pompach Zygfryda, czyli tak jak mamy pompy Leszno, to pompy były też Zygfryda, to mam tą reklamę, która stała na tym biurku. No oczywiście tych zdjęć tutaj jest więcej, one pokazują ciekawe pomieszczenia, które się tutaj powiedzmy znajdują. To są ciekawe rzeczy. No tu już nawet takie duże grupowe zdjęcie jest. No te zdjęcia tak nie są, powiedzmy, no tu jest też taki, nawet jak podwórko wyglądało, jak wyglądało magazyny. No w każdym razie są to bardzo, bardzo ciekawe zdjęcia. One się tutaj powtarzają.
No muszę też powiedzieć, że bardzo cennym zdjęciem jest dla mnie to zdjęcie, ponieważ to zdjęcie pokazuje wnętrze magazynu mojego dziadka, w tym momencie pana Schuberta, w którym się obecnie znajdujemy. To jest ten parter, jak się wchodzi do mnie do galerii, tak w środku tam wyglądało i tam dziadek miał swój towar. No, w każdym razie te zdjęcia są ciekawe, a chyba najbardziej takie jest to właśnie główne, pokazujące z frontu, jak ten sklep wyglądał. Także abstrahując od wszystkich spraw wojennych, od spraw tragicznych, które spotkał i rodzinę pana Schuberta, i oczywiście rodzinę mojego dziadka Stanisława Felkla, to ogromną zasługą pana Schuberta jest to, że mam wgląd, jak wyglądał sklep mojego dziadka w przeszłości. Oczywiście tych tutaj różnych rachunków, tych różnych karteczek jest bardzo dużo, bo to zawsze się robiło na zapas i tego zostało. No też bardzo ciekawa jest tutaj ta koperta, ponieważ w tej kopercie mam właśnie korespondencję, którą prowadziłem z panem Klausem Schubertem. Pisaliśmy do siebie przez jakiś czas, później się ten kontakt urwał. No, cieszę się, że dokumenty jego rodziny z Rygi, które były z początku XIX wieku, trafiły, jakby to powiedzieć, do trudno powiedzieć w tym momencie do właściciela. A nawiązując znowu do zaduszek, proszę sobie wyobrazić, że pan Schuberdt zginął na froncie wschodnim, wdowa albo nie wdowa wtedy jeszcze może nawet nie wiedziała o tym, uciekała w styczniu 1945 roku z Leszna, jechali pociągiem, był straszny mróz i jej dwumiesięczne dziecko zmarło z mrozu, z wycieńczenia i podobno gdzieś jest pochowane na trasie między Lesznem a Wrocławiem przy torach, bo pociąg się zatrzymał, uciekinierzy jechali dalej. Gehenna, można by tak powiedzieć, bo to wynikało z opowiadań pana Schuberta, skończyła się dopiero w 1952 roku, kiedy ze strefy radzieckiej dostali się do rodziny swojej właśnie pod Hamburg i tam funkcjonują. Pan Klaus jest mechanikiem samolotowym, także też opowiadał mi trochę o swoim życiu. Był ze swoją żoną, jego żona również miała taką, że tak powiem, przeszłość związaną tutaj z terenem Polski w okresie II wojny światowej, także te losy są bardzo dziwne, zagmatwane, ale trzeba przyznać, że akurat w zaduszki można na ten temat wspominać. Dziękuję.